Maciej Miszkiń, legendarny pięściarz, komentator, ostatnio youtuber, zapraszamy na kanał, tak?
<laughs> Bez żartów. Be, bez żartów, <laughs> dobra. Jedziemy.
Zapraszamy na kanał Maciej Miszkiń, tak?
Tak, zapraszam serdecznie.
Dużo, dużo cennej wiedzy insiderskiej. E, jesteśmy po gali e, w Samym Dworze. Michał Cieślak e, no, na początku troszkę się męczył, potem rozjechał jednak McCarthy'ego. Jak oceniasz ten występ?
Znaczy na dobry, naprawdę na dobry, bo e, poza tymi dołami to było chyba na zero z tyłu, nic nie przyjął mocnego, a wiemy, że McCarthy e, tym prawym sierpowym potrafi trafiać nawet dobrych zawodników. Oczywiście tych dobrych nie wywraca, ale tutaj Michał nie dał się zaskoczyć, stłamsił też e, mocno McCarthy'ego. Powiem szczerze, że Michał mi się podoba nawet bardziej w momencie, kiedy się trochę zmęczy, kiedy złapie zadyszkę, kiedy zaczyna myśleć, kiedy zaczyna inaczej ciosy układać. On jest swobodniejszy i, i wtedy też jest chyba bardziej skuteczny.
No właśnie, bo na początku często albo nie sięgał ciosami, albo przyśliwiał, bił w gardę. Dużo było tych ciosów, dużo szumu, ale mało to wrażenia robiło na McCarthy. Potem jakby no, wyluzował.
Tak, są okrzyki, są spięte mięśnie, nie ma kombinacji, nie ma zmiany tempa akcji, natomiast e, one muszą robić wrażenie na rywalach, bo oni nie chcą się otwierać na samym początku. A w momencie, kiedy już poczują trochę Michała i chcą wbić się w rytm, to też już są trochę zmęczeni, bo jednak ta intensywność Michała na, przy, na początku, ta jego agresja, ta jego siła zwierzęca fizyczna powodują, że te, ta energia z nich upływa, więc myślę, że Michał na tych zawodników poniżej samego topu jest za dobry, a nie wiemy, czy, czy to wystarczy na tych najlepszych.
No właśnie, jak się zapatrujesz na przykład na walkę z Okolim, bo Michał teraz tak wyrażał otwarcie jakby taką pretensję do losu, tak, że wcześniej bił się z Okolim, kiedy Okoli był chroniony przez sędziów, wyszedł Okoli do Billama Smitha, tam nie był chroniony, inaczej walka wyglądała. Ty uważasz, że gdyby no, Michał miał innego sędziego w tej walce z Okolim, to mogłoby to wyglądać inaczej, czy, czy raczej ten cios z początku ustawił tę walkę?
Znaczy, dla laików bokserskich, czy, czy, czy dla ludzi, którzy pobieżnie oglądają boks, może się wydawać to śmieszne, co powiem, ale e, pewne walki układają się ze względu na, na rytm, jakim się toczą. Na przykład mieliśmy ostatnio Fury Ngannou. Myślę, że Fury obawiał się bardzo siły ciosu Ngannou, wiedział, że był nieprzygotowany. W momencie, kiedy poczuł już, jak Ngannou się porusza, chciał przyspieszyć walkę, dostał cios. E, upadł, trochę był zawstydzony, trochę oszołomiony, musiał dojść z powrotem do siebie po tym, po, po tym knockdownie. Tak samo się toczyła walka Michała Cieślaka z Okolim. W momencie, kiedy on już trochę rozszyfrował Okolego, złapał rytm, wyluzował się, otrzymał e, mocny cios i później znów musiał e, złapać kilka rund na to, żeby złapać ten rytm.
I znów dostać Okolego, więc walka się po prostu nie ułożyła po jego myśli i w boksie na najwyższym poziomie na pewno oprócz umiejętności, charakteru, siły fizycznej, przygotowania potrzeba jest trochę szczęścia. On w tej walce trochę szczęścia nie miał, a oczywiście też sędziowie puszczali e, faule Okolego i to trzymanie, natomiast puszczali też sporo fauli Michała.
Mhm. Maciek, ja mam wrażenie, że ty bardzo kibicujesz Michałowi Cieślakowi. Ty wierzysz, że jego mistrzowski potencjał to, że może zdobyć pas? No bo mamy na przykład takiego mistrza jak Gulana Miriana, tak? Mamy Bylama Smitha, z którym bije się Mateusz Masternak. Teraz będzie walka Mikaeliana z, z Makabu, z którym walczył wcześniej Michał. Tam jest pole na mistrzowski pas dla Michała Cieślaka?
Tak, oby, oby nie trafił tej trzeciej szansy z Opetają, bo, bo jest to zawodnik w tej chwili, wydaje mi się, że najbardziej niebezpieczny, najlepszy z tych y, mistrzów y, i nie chciałbym, żeby znowu Michał trafił na zawodnika, y, gdzie czegoś zabraknie. Nawet nie chodzi o samego Michała, tylko chodzi o to, że zabraknie mu na przykład przygotowań. I to nie do samego Opetai, tylko notorycznych przygotowań z wysokiej klasy z sparring partnerami, bo wiemy, jak to wygląda. Jest Soczyński, bo zechciał przyjechać, jest Konstantino Nanga, bo, bo złapali trochę kontaktu z tym Nangą, ale ja powiedziałem nawet w studiu przy, przy panu Andrzeju Wasilewskim, że on potrzebuje trzech, czterech obozów przygotowawczych z wysokiej klasy z sparring partnerami, żeby w walce mistrzowskiej poczuć się komfortowo. Ale i tak jest zawodnikiem, który potrafi przyjąć, ma kondycję, ma cios, yy, ma wiele elementów, które pozwalają optymistycznie patrzeć yy, na te walki mistrzowskie i jego mistrzowskie szanse. Szczególnie, że waga cruiser jest teraz wagą nierówną i tak jak mówisz, jest Makabu z yy, Geworem, tego Gewora pokonał Diablo. Diablo, który miał różne swoje okresy. Cieślak jest jednak równy w swoich walkach i myślę, że on takiego Gewora zmiótłby z powierzchni ziemi. Druga sprawa jest taka, że e, są tacy zawodnicy jak Billam-Smith. To jest dobry zawodnik, pokonał Okolego, ale Michałowi, a Michałowi paradoksalnie mógłby pasować bardziej niż Okoli.
A takie dziwne, co? Kurde.
Tak, to jest dziwny zawodnik, natomiast myślę, że jak się wchodzi z boku, jak się patrzy, to nie ma nic specjalnego. Jak wchodzi się z nim do ringu, to jest inaczej, bo on potrafi boksować w klincz, potrafi boksować w klinczu, ma silny cios, potrafi przyjąć, mm, trzyma tempo walki.
W telewizji jest łatwiejszy, no tak.
Często tak bywa, że patrzymy na zawodnika nic specjalnego, jak wchodzimy z nim do ringu, to, to już tak łatwo nie jest.
No właśnie, a propos Mastera i Bylama Smitha, bo Masternak jest strasznie ceniony w Polsce zawodnikiem. Wszyscy mówią, świetny technik. Andrzej Kmitruk mówił, że ma klepkie z obu rąk, tak, że to jest i zawodnik technicznie dobry, i silny.
Jak ty go widzisz z Billamem Smithem? Czy, bo wiesz, w Wielkiej Brytanii patrzą na Masternaka jako zawodnika takiego past prime, tak dobrego, ale on kiedyś tam walczył z Bellew. Myślisz, że my przeceniamy Masternaka, czy może oni nie doceniają?
No, my, my może trochę tego i trochę tego. My nie mamy nikogo innego poza Masternakiem, Cieślakiem.
Mhm. Mhm.
E, Studencki chyba wybrał już inną drogę. E, poza tym jego kategoria jest zdecydowanie trudniejsza, bo musimy sobie szczerze powiedzieć, że mamy mistrza świata w, w kategorii, której nikt nie respektuje, e, czyli Łukasza Różańskiego, i mamy e, kruzerów, gdzie ta waga jest tylko wagą europejską poza Opytają. Yy, mamy Studenckiego, który ma niezły poziom i doświadczenie w walkach na wysokim poziomie, ale to jest waga, w której naprawdę ciężko się przebić.
Tak, Kamil Szeremeta to powiedział, że to jest teraz łatwa waga, jak Łowki na przykład.
No, <laughs> to pomini, po, po, pominijmy to.
Dobra, dalej.
Także szczególnie, że Kamil miał naprawdę dzisiaj zawodnika, który zupełnie mu nie pasował i, i wypadł na niego tle gorzej niż wypadł z dużo lepszym rywalem, ale myślę, że Kamil nie ma, nie ma papierów na to, żeby wygrać z samą czołówką, nawet tej słabszej według niego kategorii wagowej. E, to są fakty.
Wracając do Smitha i Masternaka, widzisz szansę tutaj?
Tak, widzę szansę. Widzę szansę, bo Masternak w pewnym momencie na pewno by tak, takiego Billama Smitha e, się obawiał, bo to jest zawodnik twardy, silny, taki chamski w swoim boks, boksowaniu, e, bezczelny czasem wręcz mo można powiedzieć, natomiast y, nieustępliwy, natomiast y, u Sauerlanda Masternak dojrzał. Sparował tam z Pulewem, mocno bijącymi Hernandezem, y, Hukiem, y, faulującym.
Bojcowem, tak.
On tam dojrzał jako pięściarz, dojrzał jako mężczyzna, y, nie bierze już tak tego do siebie, chłodno, analitycznie podchodzi do pojedynków. Nie ma tej obawy, którą miał w młodości. W młodości miał lepszy timing, teraz, teraz ma doświadczenie i, i spokój większy. I ten spokój może mu pozwoli wygrać ten pojedynek.
No właśnie, bo... Bo zobacz, bo wcześniej się mówiło, bo faktycznie tak było, że czy w walce z Dorticosem, czy z Bellew zabrakło takiego, wiesz, zęba, nawet z Kalengą, tak? E, no, no.
A, a to już i tak był dobry Masternak. Ja mówię o na przykład walce z Janikiem, gdzie Janik mu pasował, ale na przykład wtedy jakby dostał Masternak główkę, to myślę, że, że nie miałby żadnych szans.
A czy myślisz, że teraz pokaże więcej tego takiego zęba, takiego charakteru niż kiedyś?
Nie wiem, nie wiem, czy wzniesie się na te sto dziesięć procent, bo jak pokazywał nam przez całą historię swojego boksu, że nie dał rady tego zrobić, to, to ciężko się spodziewać, że nagle to zrobi, bo historia lubi się jednak powtarzać. Natomiast ma na tyle dużo umiejętności, tak jak powiedziałem, już te, takiej odwagi męskiej, że może tego nie potrzebować, bo może punktować sobie Smitha. Czy sędziowie na przykład pozwolą mu wtedy wygrać, tego nie wiemy. Ja mówię o takim obiektywnym spojrzeniu na to, co się będzie działo dziewiątego grudnia czy dziesiątego grudnia w Anglii.
No właśnie, bo tak, wiesz, patrząc na to z polskiej pers- perspektywy na, na Masternak wydaje się super technikiem, nie? A Billam Smith z kolei, no, ten półdystans ma dobry, on Wydaje się, że Masternak teoretycznie jest technicznie lepszy. Pytanie, co to znaczy lepszy technicznie, nie?
No właśnie, ty właśnie yy, oglądasz tego boksu sporo, bardzo dobrze to rozumiesz, ciężej się jest to wytłumaczyć kibicom. Technicznie niby Billam-Smith jest gorszy, ale co? Gorzej zadaje lewy sierpowy, kciuk inaczej trzyma do góry, do dołu, nie wiem. Ale na przykład w klinczu ma pracę znakomitą. Robi tą samą pracę z tym samym trenerem, z którym robił Okoli i oni wszyscy są w klinczu bardzo dobrzy. Potrafi uderzyć w półdystansie, włożyć gdzieś tam rękę. To też jest technika, technika użytkowa, e, która e, pozwala wygrywać walki. No i e, trzeba też przyznać, że w tym jest dobry. No.